Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, Poranek S dwadzieścia cztery. Dziś Państwa i moim, moim gościem jest pan Tomasz Musioł, rzecznik prasowy Kolei Śląskich. Dzień dobry, panie rzeczniku.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Jeśli nas słuchają pasażerowie i spodziewają się albo oczekują, że coś usłyszą o planowanych zmianach w rozkładzie jazdy, to ich nie zawiedziemy, coś powiemy, ale najpierw zaczniemy od tego, o czym żyją i pasażerowie Koleje Śląskie na co dzień, utrudnienia w ruchu, a tych utrudnień jest chyba sporo.
No tak, w zasadzie, <clears throat> przepraszam, w zasadzie na całej siatce połączeń tak naprawdę e, możemy wyróżnić kilka, e, kilka utrudnień. E, takie największe, warto podkreślić mimo wszystko, zanim gdzieś tam wymienimy, że to e, tak naprawdę prowadzi ku temu, żeby naszym pasażerom e, udogodnić wbrew pozorom podróżowanie również i w przyszłości, tak? No bo prace modernizacyjne, które trwają na terenie całego w zasadzie województwa śląskiego, polegają głównie na dostosowywaniu i dostosowywaniu tych torowisk, dostosowywaniu infrastruktury do podróżowania, tak? No największe utrudnienia tak naprawdę cały czas to jest trasa S jeden Gliwice-Częstochowa, tutaj Dąbrowa Górnicza, Sosnowiec, gdzie trwa cała przebudowa systemu ruchu. No i S pięć aktualnie, czyli Katowice-Zwardoń, taki trochę bardziej turystyczny kierunek, no ale również i tam zarządca infrastruktury dopasowywuje właśnie tą rzekomo, rzeczoną infrastrukturę do jeszcze lepszego podróżowania, jeszcze lepszego komfortu podróżowania naszych podróżnych.
Jak powiedział jeszcze przed naszą rozmową, niemal, na, niemal nie ma linii, na której by nie było jakichś zmian, jakichś utrudnień.
No, w zasadzie tak, tak jak wspominałem.
Dla pasażerów to dobrze i źle, domyślam się.
No, dokładnie, dokładnie.
Dobrze na przyszłość, źle na teraz.
Trzeba, trzeba niestety czasami trochę e, kolokwialnie powiedziawszy pocierpieć, tak, żeby później mogło być lepiej. No, infrastruktura na terenie naszego województwa jest dość, e, powiedzmy sobie, przestarzała, tak? Aktualne dopasowania jej pod względem wymogów bezpieczeństwa i jakości, no trochę musi potrwać, tak? Związane jest to właśnie z przebudową systemów ruchu, z wymianą podkładów, no tych prac jest cała, cała masa.
Wszystkie informacje na stronie Kolei Śląskich.
I jak najbardziej w zakładce opóźnień czy jakichś większych lub mniejszych utrudnień na danej trasie.
Panie rzeczniku, myślę, że każdy podróżujący kolejami wie, że grudzień jest takim czasem, kiedy rok do roku zawsze są duże zmiany. Oczywiście są też korekty wykonywane co kilka miesięcy, ale takie najpoważniejsze zmiany w grudniu są. W skrócie pewnie nie wszystko, ale co może nas czekać, jeśli chodzi o zmiany w kolejach śląskich?
No, nowy rozkład jazdy, tak jak pan redaktor wspominał, roczny, on wchodzi w życie zawsze w grudniu, w tym roku jest to dwunastego grudnia. Taką najbardziej chyba pozytywną informacją w zasadzie wypływającą z tego rozkładu jazdy jest powrót przez nas na trasę Gliwice-Bytom. Z informacji gdzieś tam wstępnych możemy już również przekazać, że będzie to połączenie bezpośrednie. Mamy tam bardzo dobry czas przejazdu, w okolicach dziewiętnastu, między dziewiętnaście a dwadzieścia dwie minuty, to raz. I dwa, no staramy się dostosować oczywiście taryfę równie atrakcyjną, ażeby pasażerowie wrócili i korzystali właśnie z tego, z tych, z tej, z tej trasy, z tego przejazdu. No oczywiście wszystkie połączenia, tak naprawdę całe, wszystkie połączenia naszej siatki są dostosowywane do aktualnie panujących warunków, tak, na, na trasach właśnie do tych prac modernizacyjnych, chociażby prowadzonych remontów czy dostępności. No bo warto zwrócić uwagę, że tutaj pod względem jakby rozkładu jazdy jesteśmy któryś w kolei, tak, no bo przede wszystkim trzeba brać pod uwagę tutaj zarówno pociągi międzynarodowe, później mamy pociągi Intercity, tak, no więc my jesteśmy gdzieś tam trzeci, czwarci w kolejności dopiero względem budowy i dostępności tego rozkładu jazdy.
Niestety albo stety, chyba każdy się o tym przekonał, czekając na przykład na stacji kolejowej, kiedy pociąg przepuści jakiś inny. Czasem się też zdarza, że to na przykład może być zwykły, który przepuszcza przyspieszony, choć chyba najczęściej jednak przyspieszony Kolei Śląskich w znaczeniu, choć najczęściej chyba jednak P K P Intercity.
Tak, tak jak pan redaktor tutaj wspomniał, no, to jest pewna gradacja, tak? To tak samo możemy to porównać, jak w wojsku są stopnie wojskowe i, i, i gdzieś generał jest nad majorem, nad sierżantem. No i wiadomo, no my tu również musimy się w pewnym stopniu dostosować do panujących warunków. My obsługujemy jakby tutaj, poza wyjątkiem w zasadzie Katowice-Kraków, tylko i wyłącznie teren województwa śląskiego, tak? Tutaj P K P jest wiodącą spółką, która podróżuje po całym kraju, dokonuje również, prowadzi również przewozy międzynarodowe, więc niejako oni mają pierwszeństwo właśnie tutaj na, na, na trasach.
Choć pół żartem, pół serio, oczywiście z punktu widzenia kraju taka gradacja ma znaczenie, a dla pasażerów codziennie dojeżdżających do pracy to generałem są Koleje Śląskie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak i e, dlatego ta nasza oferta przewozowa e, zawsze staramy się, aby była skrojona właśnie pod tych pasażerów e, z naszego regionu.
Panie rzeczniku, te zmiany planowane na grudzień to rewolucja czy ewolucja, jeśli chodzi o zmiany w rozkładach jazdy?
Ja myślę, że ewolucja, rewolucją bym tego nie nazwał, nie każda rewolucja kończyła się dobrze, e, co wiemy również i, i z historii, e, więc myślę, że to ewolucja, tak? Rozmawiamy z naszymi pasażerami. W tym roku po raz kolejny prowadziliśmy, w tym roku prowadziliśmy po raz kolejny konsultacje dotyczące właśnie tegorocznego rozkładu jazdy. Już pewne poprawki są właśnie wynikiem, tak naprawdę rezultatem tych konsultacji. I to jest ewolucja, bowiem no, staramy się rozwijać na potrzeby naszych podróżnych, dla naszych pasażerów.
Panie rzeczniku, dlaczego tak w ogóle warto podróżować kolejami śląskimi? Gdyby pan tak miał tych, którzy nas słuchają, którzy może są, no jeśli są pasażerami, to może nie trzeba już przekonywać, ale jeśli mogą być, jakby pan przekonał do podróżowania kolejami śląskimi, antena jest pańska.
No ja myślę, że przede wszystkim tutaj na plus działają te, te określenia, których stale tak naprawdę używamy, czyli wygoda w podróży, bezpieczeństwo i krótki czas podróżowania, tak? No, prowadząc jednak, używając jednak prywatnych środków transportu typu, nie wiem, samochód, dajmy na to, no Zarówno koszt dojazdu, koszt podróży, jak i sama wygoda, no i, i bezpieczeństwo, u którym tak naprawdę ma znacznie wiele więcej czynników wpływ, aniżeli dajmy na to u nas. Dlatego myślę, że warto skorzystać z, z kolei jako tego wygodnego, bezpiecznego i promującego tak naprawdę również i ekologiczny sposób podróżowania, no bo warto zwrócić uwagę, że właśnie ten koszt podróży jest niższy, dużo krótszy czas względem przejazdów. Mamy przykład tutaj tego, co aktualnie dzieje się, dajmy na to, na trasie Katowice-Tychy, gdzie praktycznie Sosnowiec, Katowice-Tychy, gdzie z każdej strony tak naprawdę miasto, miasta stoją, żeby wjechać do, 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 do centrum, do stolicy województwa. Robi się problem, a tutaj czas podróży samym tylko pociągiem na trasie Katowice-Tychy to mamy średnio siedemnaście dziewiętnaście minut, co jest nie do osiągnięcia podróży samochodem. Bezpieczeństwo również ma na to wpływ. No wiadomo, według wszystkich już badań kolej jest w dobie dzisiejszej pandemii trwającej wciąż niestety, kolej jest jednym z najbezpieczniejszych środków transportu. No i o tej wygodzie już nie trzeba wspominać, bo można i nadrobić zaległości z lekturą, z dobrą muzyką, ale i również, co ja zawsze podkreślam i sam osobiście gdzieś stosuję również i dziesięć piętnaście minut drzemki przed, przed ciężkim dniem można odbyć.
Podróż trwa mniej niż dziesięć minut, to wtedy z tą drzemką w liczbie piętnastu minut może być gorzej, oczywiście tak już żartem mówiąc. Zakorkowanie chyba trochę pomaga kolejom śląskim w znaczeniu, że i tak podróżowanie pociągami jest atrakcyjne, ale kiedy ma się stać w korkach, to chyba tym bardziej tego się nie chce robić.
No dokładnie, tak jak pan redaktor wspomniał, to raz, że korki, dwa, mamy taki doskonały, namacalny przykład z ubiegłego roku, kiedy na Giszowcu, właśnie na tym węźle Giszowcu zawalił się, zawaliła się część wiaduktu. Również staramy się w miarę regularnie, stale, jak najszybciej to tylko możliwe reagować na tego typu sytuacje. Wzmacniamy, kolokwialnie powiedziawszy, nasze składy w miejscach, gdzie notujemy te największe frekwencje. Te pociągi są albo łączone, albo są wysyłane te najdłuższe z możliwych, posiadające najwięcej miejsc dla naszych pasażerów. No więc ja myślę, że ta sytuacja związana gdzieś z transportem drogowym, notabene na terenie województwa może, może nam pomóc względem nawet jeżeli nie powrotów do pociągów tych osób niezdecydowanych, jak i przede wszystkim już dokonania wyboru właśnie, że kolej to jest ten środek transportu, który pomoże mi dojechać do pracy, do lekarza, do szkoły.
Bezpiecznej podróży i dużo zdrowia.
Tak jest. Przede wszystkim, przede wszystkim tego drugiego sobie życzmy. Wszyscy nawzajem.
Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był pan Tomasz Musioł, rzecznik prasowy Kolei Śląskich. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, pozdrawiam.